Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jest przekaz orędzie od Pana Jezusa, orędzie numer osiemnaście z dnia osiemnastego lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Jezus Chrystus. Moje drogie dzieci, widzę wasze starania i wasze cierpienie. Jestem blisko was. Powierzajcie się mojej opiece, dzieci. Unikajcie grzechu. Niech panuje w was miłość. Miejcie otwarte serca na Bożą łaskę. Ja jestem waszym odpocznieniem i schronieniem. Przestrzegajcie przykazań, dzieci. Chcę widzieć waszą czystość, czystość waszych intencji. Nie podążajcie za światem, dzieci. Trwajcie we mnie. Ten świat musi upaść. Zostało bardzo mało czasu. Chcę was na to przygotować. Módlcie się na różańcu, dzieci. To wasza broń na te czasy. Korzystajcie z mojego miłosierdzia. Ono wkrótce się skończy. Przyjdzie sąd i moja sprawiedliwość. Módlcie się za tych, którzy trwają w ciężkich grzechach. Nie chcę ich stracić, a jest ich wielu. Wiedzcie, że istnieje niebo i piekło. Tak wiele dusz już utraciłem. Moja łaska powoli się kończy. Kocham was, moje dzieci. Chcę zawsze waszego dobra. Jesteście chciane i kochane przez całą Trójcę. Z serca was błogosławię. Jezus Chrystus. To jest przekaz od Pana Jezusa. Przekaz dnia osiemnastego lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego. Bądź błogosławione całe niebo, bądź błogosławiony Panie Jezu Chryste. Amen.